Smakosze jabłek posmutnieli, bo za nami już zbiory papierówek, które starszym zawsze przypominać będą dzieciństwo. Było ich mniej niż w latach poprzednich. Mniej jest też aktualnie sprzedawanych odmian jabłek wczesnych, a i te późniejsze nie obrodzą tak, jak to się wcześniej zapowiadało.
W tym roku było mniej zdecydowanie jabłek niż w tamtym roku i już praktycznie się skończyły, nie? I teraz właśnie wchodzimy tutaj w owocowanie ręglot, które teraz na bieżąco zrywamy i to się sprzedaje teraz, nie?
A rengloda widzę ładnie obrodziła.
W tym roku tak.
Ale wracając do jabłek wczesnych, jakie miał pan odmiany i jak to w porównaniu z innymi latami, jakie były porównalne plony?
Ja mam papierówkę starodawną jeszcze, Genewę i Pirosa jabłuszka. No, mniej niż w tamtym roku, ale coś tam zawsze było, nie?
Ale one się dobrze na rynku sprzedawały.
Dobrze się sprzedają szczególnie papierówki, bo to są bardzo dobre odmiany i ludzie to chcą to kupować.
Zbiory wczesnych odmian jabłek rozpoczęły się po 20 lipca. Tradycyjnie rozpoczęto zbiory od papierówki, a także od odmiany Early Genewa. Odmiany te są takim urozmaiceniem wśród sadowników, ponieważ Genewa jest dość trudną odmianą do uprawy. Odmiana ta charakteryzuje się tym, że owoce jabłka bardzo trudno się przechowują, ciężko jest magazynować je w chłodniach, jak również daje niskie plony, jest bardzo podatna na parcha jabłoni. No i równie także jest z papierówką, która trudno się przechowuje, dlatego nie są to odmiany, które są dość powszechnie uprawiane wśród sadowników.
Ja papierówki nie mam, mam Genewę. Czy ona średnio owocowała? Troszeczkę wiosna jej dała, przymrozki wiosenne dały jej popalić. Może tak nieładnie powiedziałem. Przemarzły kwiaty królewskie, zostały kwiaty drugie. Druga sprawa, mieliśmy bardzo zimne i mokre wiosnę i krótki okres zapylenia, no w sumie 3 dni, bo było mokro i zimno. Teraz można powiedzieć, że co zostało dorosło, ale też te temperatury nie sprzyjały nam, żeby to jabłko nam wyrosło do takich wielkości, abyśmy oczekiwali.
Teraz pora na nieco późniejsze, ale zbierane latem odmiany jabłek.
Kończymy już prawie z Genewą Early, zbieramy ostatnie owoce z drzew. Za tydzień zaczniemy Pirosa, może go nie ma dużo, ale jeszcze czekamy na kolor i smak. W następnej kolejności będzie Celesta. Może w tym roku będzie w miarę to jabłko nasze warunki spełni, czyli dorośnie i smakowo złapie wielkość.
A jeśli chodzi o plony, jak się pan spodziewa tych jabłek? Czy one będą porównywalnie większe niż w tamtym roku, czy mniejsze?
Znaczy się troszeczkę może mniejsze, bo wiosna nam dała we znaki, trochę drzew nie zaowocowało, bo przeszło przemienność. Cóż mogę powiedzieć, No i warunki, no cały czas walka z chorobami i z szkodnikami.
Jabłek jest i będzie mniej, a to oznacza, że są i będą droższe niż przed rokiem.